J'ai les patons
Do ringu zmierza pierwszy zawodnik z tej walki. Lech Roch Pawlak, dla niego to jest debiut.
Największy polsko-francuski raper, proszę państwa.
Tak, ostatniego przynajmniej stulecia. Wcześniej nie wiem, kto był największym.
Myślę, że słowacki.
Starcie raperów. Lech Roch Pawlak. Tiger Bonzo. Ależ to będzie walka.
Komu kibicujecie? Piszcie w komentarzach. Eee, Lech lub Tiger.
Tiger. <laughs> Skorpion czy Tygrys?
Versus Tygrys. <laughs> Właśnie szukałam jakiegoś takiego porównania. Obstawiajcie, moi drodzy, obstawiajcie, kto wygra ten mecz. Ja... W zasadzie jest mi ciężko wybrać tutaj e, faworyta.
Hmm.
A ty jak uważasz?
Ja myślę, że ta agresja Tigera Bonzo, którą zaraz zobaczymy, może okazać się kluczem.
Czasem trochę śmieci się,
E, kto był, e, kto był pierwszy w internecie? Tiger Bonzo czy Lech Roch Pawlak?
ciągać piłka.
Wydaje mi się, że Lech Roch Pawlak. Pawlak.
Bo mi się też tak wydaje, więc ja bym chciała powiedzieć, że on był takim O G, więc myślę, że to, to, to on powinien wygrać.
Pawlak.
Wagina.
Zobaczymy, a tymczasem do ringu wchodzi Tiger Bonzo.
Wypina, uwielbiam to dziewczyna. Cycki, dupa i wagina. Uwielbiam to dziewczyna. Jak się świnia tu wypina, chodź kochanie na ruchanie. Odkurwiam już mieszkanie. Niech się dowie cała wieś, jak bardzo cię kocham, kocham. Uwielbiam to dziewczyna. Cycki, dupa i wagina. Uwielbiam to dziewczyna. Jak się świnia tu wypina, uwielbiam to dziewczyna. Cycki, dupa i wagina. Uwielbiam to dziewczyna. Jak się świnia tu wypina, uwielbiam to dziewczyna. Cycki, dupa i wagina. Uwielbiam to dziewczyna. Jak się świnia tu wypina, uwielbiam to dziewczyna. Cycki, dupa i wagina. Uwielbiam to dziewczyna. Jak się świnia tu wypina.
Proszę Państwa, mecz się rozpoczyna. Ja bym chciała tylko zwrócić uwagę na komentarz Mielona. Tiger zhakował komputer, żeby Papa miał szansę. Nie, mi się wydaje, że Tiger zhakował komputer po to, żeby on mógł w końcu wejść na ring, bo Tiger, jak wiemy, ma parcie na szkło.
Mm.
Także zobaczmy, czy mu się to opłaci. O, od razu mocne ciosy ze strony Lecha Rocha Pawlaka.
I od razu duszenie! Ale to byłaby sensacja, jakby tak szybko zakończył się ten pojedynek. Tiger Bonzo teraz atak z lin. Lech Roch Pawlak na deskach po raz pierwszy.
Tak jest, moi drodzy, Tiger zhakował nam płytę głów-, główną, główną.
Główną, teraz <laughs> Pawlacz, Pawlak, przepraszam, Pawlacz to walczył wcześniej. E, no to też może być kiedyś dobry pojedynek. Kto jest prawowitym Pawlakiem? E, Lech Roch skakuje na linę i tutaj...
Jezu, nie wiedziałam, że on tak potrafi.
No ja też nie wiedziałem, kto by się spodziewał, że ma takie mocy. Lech Roch Pawlak, ale widzimy, że on chyba często tak nie robi, bo nie trafił.
O, nie trafił. On chyba często nie trafia w różne rzeczy.
Bardzo możliwe. Tiger Bonzo, ale tutaj pojedynek od lin, wszyscy się odbijają, to mm, skoczny taki pojedynek. No, proszę państwa, dużo dzisiaj skakania e, podczas tej gali Meme Wrestling.
Lech Roch Pawlacz.
Lech Roch Pawlak atakuje teraz potężnymi ciosami.
Ach, Pawlacz.
Tiger Bonzo ląduje na deskach. Yy, atak w kolano. Widzimy, że te nogi Tigera Bonzo, one nie są naj, najmocniej skonstruowane. One na pewno mają jakieś defekty.
Tak jest. Jest propozycja uh, Tag Team J P dwa i L R P o nazwie Lech Roch Paweł drugi. To brzmi super świetnie.
A, brzmi super <clears throat> świetnie. Tymczasem e, Pawlak e, wchodzi pod ring i wyciąga jakiś przedmiot i jest to stół.
Co to jest? Jezu, myślałam, że to jest jakiś obraz.
Jest to stół. E, kibice krzyczą we want table, no i dostali stół. Mamy stół na... E, no, Boże, tutaj jakiś skok wykonał i kolejny skok z łokciem.
Wow! Tiger Bonzo przed chwilą wyglądał jak Superman, nie Spider-Man, jak Superman.
Niesamowite. Jak Superman, no. I teraz wyrzuca Pawlaka. Co zrobi Bonzo? Eee, biegnie, tak, biegnie. Wyszedł z ringu z innej strony i nie trafił. Pawlak go tutaj ubiegł, ale teraz cios z kolana na pewno bardzo bolesny. Te wszystkie ciosy, one bardzo bolą, proszę państwa. Eee, no tak mi się wydaje, ja nigdy nie walczyłem, ale mogę sobie tylko wyobrażać, że to przecież to nie jest udawane, to wszystko dzieje się naprawdę. Eee, to nie jest Fame M M A ani U F C, to jest Meme Wrestling, proszę państwa, Meme Wrestling!
To jest na żywo, prawdziwe emocje, prawdziwa krew, krew prosto z ringu do waszych odbiorników.
Tak jest, i tutaj Lech Roch Pawlak tutaj wykonuje duszenie stopy, ale to chyba nie o to w tym chodzi. Wydaje mi się, że on powinien bardziej skupić, żeby udusić yy, szyję.
Szyję.
Yy, Szyję Tigera Bonzo, ale stopnia!
Jezus Maria, ten kopniak odebrał prawie całe życie Lechowi Rochowi. Czy on się pozbiera?
Pawlak. I teraz duszenie, ale, ale tak, jest kontra, jest konterka, proszę państwa, także tutaj e, krzywda się nie wydarzyła.
Pawlaczowi.
I Pawlak teraz wrzuca Tigera Bonzo do ringu, bo przypominam, że pojedynek musi się zakończyć w ringu. Nie może tak być, że, że jakieś przypięcia, jakieś duszenia poza ringiem.
Tak jest.
Co to ma znaczyć? Ale tutaj atak Lech Roch Pawlak, żeli papą i przypięcie.
Dwa!
Dwa.
Uuu, ależ było blisko, ależ było blisko!
O, było blisko.
I teraz duszenie Mielon pisze, że widać, że chyba buty na tym samym targu kupowali. Bardzo fajny, śmieszny komentarz, może wygra komentarz wieczoru, nie wiadomo, ale Bonzo teraz kontruje, odbija się od linii.
Wow, co to był za ruch, co to była za prędkość. Kto by się spodziewał, że... Ale jednak w sumie można było się spodziewać, prawda? To jest tygrys.
Można było. To jest tygrys.
To jest tygrys, proszę państwa. To jest król, no prawie, dżungli.
Król dżungli, tak. Uj, teraz wyciąga drabinę.
I tak, a Lech jest bardzo zmęczony, podpiera się i już ledwo dyszy, ale jednak, proszę państwa, prawy sierpowy i przypięcie.
I będzie duszenie, mamy duszenie. Bonzo jest po trzasku El Tigre. Ach. Ale kontruje i kontruje znakomicie i obala Lecha Rocha Pawlaka i obala go po raz kolejny. I przewraca teraz Pawlaka po raz kolejny. Takie mamy przypięcie, co się wydarzy?
Proszę państwa, raz, dwa.
Dwa. Uff. Uff.
To jeszcze nie koniec.
To jeszcze nie koniec.
Walka nadal trwa.
Walka nadal trwa.
Ja przypominam o obstawianiu e, najlepszego zawodnika wieczoru.
Co szykuje Bonzo? El Tigre, Tiger.
On chyba sam nie wie.
Coś szykuje. Szykuje swój... Nie, kontra!
Nie, nic nie szykował jednak.
I teraz Lech Roch Pawlak po raz kolejny Żeli Papą! Cios specjalny! Przypięcie raz, dwa, koniec!
Proszę państwa, The O G polskiego internetu rapowego podziemia, czyli Lech Roch Pawlak wygrywa ten pojedynek i spójrzmy na jego piękną twarz, proszę państwa, na te włosy. Co za człowiek. Co za człowiek.
Co za zwycięstwo! Zwycięstwo, przepraszam, nie zwycięstwo, zwycięstwo <laughs> Lecha Rocha Pawlaka w debiucie. Znakomicie nam się przedstawił z publicznością Meme Wrestling.
Myślę, że jest, jest potencjał, jest jak najbardziej potencjał. Great match.
Dostał trzy i pół gwiazdki za ten mecz.
To są, to są wasze oceny, jak widzicie, jest napisane viewers matching rating, więc dziękujemy wam bardzo za tę ocenę.
To są wasze oceny, tak. Viewers match rating.
Ja się z tym zgadzam, to nie był najlepszy mecz, jeżeli chodzi o technikę, jeżeli chodzi o wykonanie, ale jednak to był mecz pełen emocji, to był mecz, który coś wnosi, to był mecz, wiecie, debiutancki, to jednak był dynamiczny pojedynek.
Tak. Dynamiczny pojedynek. Widać, że zawodnicy dali z siebie wszystko, dali z siebie maksa.
Tak jest, oni nie mieli umiejętności, ale tam było serce, zupełnie tak jak w ich e, utworach.
Tak jest.